Siema, na moim community znajdziecie mody, skiny oraz różne dźwięki i citizeny z odcinka, link w opisie.
Kolego, poddaj się.
Tutaj radio RMF FM. Zapraszamy, zapraszamy. Gdzie prowadzimy prosto z Warszawy, z centrum Warszawy, z Pałacu Kultury i Nauki. Poczekaj cicho, bo ja mu wywiad robię. No i chuj, dostałem cipa takiego zjeba.
Dobra, mów dalej, to ci na odcinek wstawię.
Dobra, dobra. Dzisiaj prowadzimy transmisję na żywo z Pałacu Kultury i Nauki. Dzisiaj będziemy rozmawiać o przemocy w rodzinie. Jak was biją, zadzwońcie na 112.
<laughs> Dobra, super jesteś, dzięki.
A jak się wywrócicie na tym, jak się wywrócicie na skateparku, nie dzwoni się na 112, tylko na 99 kurwa 9? Albo na 997, zależy gdzie wolisz, nie? Czy jesteś konfidentem, czy... Ja na przykład wolę na 997, nie? Ale to preferencje, nie? Gusty i guściki.
Aha! Oj, do mnie na kurwa, czy ty czaj... Kosa jesteś?
Stary.
Co chcesz?
Podejdź.
No to pozdro. Śmieciu jebany. Zobacz, wiem kto mnie poddał, wiem kogo nie było w aucie, widziałem na zetce wszystko. Nudzi mi się. Co tam białe, weź się poddaj. O kurwa! <laughs> Ja pierdolę, mi się nudzi. Co wy kurwa panowie? Poddajcie się.
My w opony, my w opony.
Nie napierdalaj, nie debilu, bo ty byłeś w aucie.
Nie, wyszedłem specjalnie. Co on do nas napierdala?
I po co ci to było? O, poddajemy tą trójkę?
Dobra.
Panowie, poddajcie się.
Uuu. Ej, skina dostałem.
Teraz?
Tak.
Dobra, żyjesz.
Leży.
Nice.
Leży drugi.
Jeszcze jeden.
A mi radio nie działa, zapomniałem, że nie wszedłem na radio.
Leży.
No tu.
Wsiadaj, wsiadaj.
To jest kurwa. Nie mogę wsiąść.
Podaj nas, A nie, nie nas, czy nas?
Poddali nas, poddali nas.
Kurwa, no wpierdolił
Bijemy się czy nie? Bijemy się czy nie?
Leży jeden. Leży drugi. Poddało nas?
Jeszcze jebanego. Kocham cię.
Dawaj tego poddajemy.
Poddaj się.
Poddaj się. Poddaj się.
Poddaj się.
Poddaj się.
Leży.
Poddaj się, mówi, że mnie będziemy.
O,
Wyjebane, nie, wyjebane mnie. Nie. Chcesz?
Nie, nie wierzę, nie wierzę. Czy to Azra?
Może spróbować, dawaj,
To Azra? Obcięty na Azrę frajer, ale random, ja pierdolę.
Leży?
Szymuś z Częstochowy, ma ktoś slota?
To napisz mu, że spotykacie się gdzieś tam, kurwa, i jest normalnie <laughs> slocik.
Po kasyno się spotykamy, jak ci klamkę do żebra przyłoży, to kurwo.
<laughs> Mam 90 wzrostu, kurwa.
Leży jeden.
Boli cię to, że sobie radio robię, co?
Nie, nie boli mnie to, nie boli mnie to, bo i tak mnie nie może zrobić, kurwa, ciotko.
Leżę. Musisz mu nakopać.
No ale kurwa ciężkie jest.
Jakbym z nim nie gadał, to bym go nakopał.
Leży.
Dobra.
Do młodego rapera z podziemia.
No, dobrze wyglądam, nie? Dobrze wyglądam, nie? Dobrze wyglądam.
Który ty jesteś?
No stoję. Dobrze wyglądał, nie?
Ale żeś fita zrobił, jak każdy inny na tym serwerze.
Co? Poddasz kogoś? Ej, stary, obciągnę ci.
<laughs>
Dobra, dawaj, fiota, pokaż.
Jesteś kurwa gówno.
Rewa chcesz? Idź go zlutować, idź go zlutować. Rewa chcesz, już ci daję.
Weź go.
Daję?
Trzymaj, proszę bardzo.
Kurwa, gangster.
Poddało nas. Poddał nas sport tu do boku.
Ma, u mnie neta ujebało.
Leży.